młode pokolenie kropka p l. Aby być na bieżąco, zaobserwuj nas na Instagramie. Stary
Właśnie nie, właśnie nie trzeba, bo może od razu już być akcja. Bez przywitania. Gadacie o szacunku, ty teraz jesz, słuchajcie, widzowie z szacunkiem do was kończę jeść.
Potrzebny nam jakiś stylizator na to te, żeby tutaj włosy były.
Ale nie wiedziałam, nie Nie wiedziałam, że chodzi o to, ale
Czemu to śpiewamy?
Dobra, Śpiewamy, bo to był
znam to.
Śpiewamy.
E, rozgrzewka.
Nawiązanie.
Dobrze, rozgrzewka na flow.
La, la, la,
Nie załapałam, że to jest tekst tego.
Rozgrzewka na flow. Dobra,
Ale jakby jak mi przypomnieliście, to już wiem, o co chodzi.
startujemy.
Program profilaktyki uniwersalnej Dobry Temat. Odcinek drugi. Godność i szacunek.
Cześć, z tej strony Jasiek Mela, mam dla Ciebie dobry temat. Pewnie najlepszy temat, na jaki możesz trafić. Ale jeżeli skreśliłeś nas na początku, to szóstki w topka nie trafisz. To co?
Nie trafię.
Zaczynamy.
Trafisz, stałeś tu, trafisz szóstkę w totka?
Pewnie tak.
No.
Każdy jest wyjątkowy.
O, znowu ty.
O, wow.
Każdy jest e, inny, każdy ma inne reakcje na dane sytuacje.
Wyjątkowość.
Unikatowość? Myślę, że myślę, że wyjątkowo, wyjątkowy jest każdy. Ja jestem też wyjątkowy.
Dobra, szybko. Każdy jest wyjątkowy?
Ciekawe, jak wam poszło
Właśnie, czym dla was jest wyjątkowość?
Czym dla was jest wyjątkowość? Lecimy.
Czymś, że ktoś się czymś wyróżnia. Na przykład no, na przestrzeni.
Ja uważam, że nie trzeba się wyróżniać, żeby być wyjątkowość.
Ja uważam, że wyjątkowość jest bardziej pod tym względem, że nie jesteś taki sam jak inny. Nieważne, czy się wyróżniasz, czy się nie wyróżniasz. I tak masz jakiś swój stopień, który po prostu jest inny. Chociaż delikatnie, ale jest inny.
No ja myślę, że każdy jakby jest trochę inny w różnych aspektach.
Tak, ale wiesz, o co mi chodzi. W takim małym odchyleniu, nazwijmy to, to jest to wyjątkowość.
Okej.
Na przykład ten alarm też był jakby jakimś tam...
Tak. Wyjątkowy.
Wyjątkowy. Wyjątkowy przes- przeszkadzacz.
Tak.
A jak?
Odpalaliście to może wcześniej, czy nie?
Robimy bloopersy.
Już to włączam. No.
Ja to włączyłem.
Koniec.
No, ale to tylko przyciskiem, nie? Tylko pod tym musisz stanąć.
Bloopersy? B T S tak zwany, czyli behind the scenes.
No to musisz poczekać.
Takie wycinki, które...
Czyli backstage.
No backstage, który wycinasz i po prostu tam śmieszny moment wstajesz.
Po prostu nie znałem tego.
Dajesz to po całym tego, po całym projekcie.
Do tego akurat nie znałem określenia.
Ja zaczęło się tak mówić, że sobie, o, to dlatego.
No i to zaraz powinno się wyłączyć niby, nie?
Bo słuchajcie, no ludzi jest ilu? siedem i pół miliarda?
Osiem już. Osiem, styknęło.
Osiem już?
Osiem styknęło w styczniu.
Ja to sprawdzałem wczoraj, bo siedem i pół to już tak szybko.
No to... E, e,
E, ale ten, no tak ciężko się wyróżnić pośród ośmiu miliardów.
Ciężko?
No mi się wydaje, że każdy, że, że każdy się wyróżnia.
Myślę, Ja myślę, że ciężko.
To siedem i pół miliarda.
Uważam, że ciężko.
Myślisz?
Kurczę.
Mm.
Ja uważam, że te siedem i pół miliarda każdy jest wyjątkowy.
Znaczy tak, to prawda, że każdy jest wyjątkowy, bo każdy z nas jest jakby a, kombina- kombinacją jakby różnych cech i tak dalej, wyglądowych, ale ogólnie też zachowanie. Ale jeżeli na przykład patrząc z punktu bycia osobą w internecie, no to na przykład w internecie się, jest się bardzo trudno wyróżnić.
To akurat prawda.
Zgodzę się z tym.
Się zgodzę.
Ale tak to no każdy z nas jest wyjątkowy, bo no właśnie to, co zawsze powtarzam, że naszą największą siłą jest to, że nikt nie jest nami.
No, to jest...
No każdy jest po prostu sobą i jest jaki jest.
Znaczy wiadomo, sos, może ktoś być do siebie podobny zachowaniem czy coś, to wiadomo, ale każdy z nas no jakby no nie da się podrobić drugiej osoby.
Zależy, czy mówisz, czy charakteru, czy wyglądowo.
Od razu cos cos cosplay Pawła robimy cosplay Pawła.
I tak, i tak. Czy by...
Nie, nie o to mi chodzi. Ogólnie jest, e, jest takie badanie, które ci pokazuje, że na całym świecie, całym świecie masz siedem osób, które wyglądają praktycznie identycznie jak ty.
Znaczy, no to, to prawda.
Że na pierwszy rzut oka nie rozróżnisz.
To prawda, ale zawsze, zawsze te osoby mają różne jakieś
Dlatego się pytam, jak się nie da podrobić.
Nowy
czymś, czym
No dobra.
cel Pawła.
się wyróżnią i nie da się ich podrobić. Ale to jest prawda, że czasem ktoś może być do siebie tak podobny, a nie jest w ogóle spokrewniony. Nie, że nie było.
Aha, dobra, w tym sensie, dobra, dobra.
<laughs> No. I to jest, to, to akurat jest, ale no to nie, nie, nie o tym rozmawiamy akurat, ale jakby tak.
Ale zgadzamy się razem, że gdzieś tam
Tak.
Tak.
każdy z nas jest autorski.
Tak, no.
No.
W razie jazda.
Wierzę, że ekstra, że macie zajawkę i konkretny plan, jak te cele osiągnąć. No ale jeżeli nie ogarnęliście jeszcze tematu, to niczym się nie przejmujcie. Nadrobicie to i wierzę, że dzisiejsze spotkanie wam w tym pomoże. Dzisiaj zajmiemy się wyjątkowością, wartością, godnością i szacunkiem.
Już wiemy, to możemy powiedzieć pa, tak?
Może nie być łatwo, ale spoko, jesteśmy w tym razem.
Skoro już wiemy, że jesteśmy wyjątkowi.
Chyba tak.
Będzie się działo, no to co?
A jesteś godny?
No zaczynamy, a jak zaczynamy, to na rozgrzewkę sprawdzimy, co urodziny duchy.
Masz swoją godność? Wiecie, względnie. <laughs> Zaraz się dowiemy.
Pytamy o cenę?
Z... Czyli bo to poważne rzeczy teraz, nie?
To jest to tak dalej.
Easy. Powtórkę z rozrywki. I zaś nie rozmawiałem.
Co zrobiłem znowu nie tak?
No jak tam w szkole? Co słychać, córeczko? Hmm?
Nic.
Często macie taką sytuację na chacie?
Ja często.
Że po prostu ktoś do was podchodzi, żeby zagadać, a wy, nie wiem, albo przy obiedzie, telefon, czy coś.
No przy obiedzie się staram nie, jeżeli wszyscy siedzimy razem, no to wtedy nie.
No.
Mam taką zasadę, że nie biorę telefonu.
A jak sobie siedzicie na kanapie i macie sobie obejrzeć jakiś film i jest tylko...
No tak, to tak.
Co?
No.
No. Jest tak?
Wydaje mi się, że wydaje mi się, że jakby często się tak zdarza. Eee, ale też bardziej jakby z perspektywy mnie jako na przykład syna, nie? Czy tam brata, no to <clears throat> no to gdzieś, e, znaczy jest to, na przykład jak się na przykład na to patrzy tak z trzeciej osoby, to wygląda to dziwnie, nie?
Mhm. To dziwnie, strasznie.
To mega dziwnie to wygląda. E, no ale jak się cofnę, to pamiętam, że jakby też miałem takie sytuacje, nie?
Ale przykro trochę. No.
To jest też...
Okej, to ja mam, to ja mam całkowicie inne podejście, bo na przykład ja nie mam takich sytuacji. Nie, my, my często po prostu z rodziną sobie śmieszkujemy z jakichś tematów na przykład.
W ogóle?
I jak to, nie wiem, dwie osoby, powiedzmy, moi rodzice siedzą w telefonie, a mieliśmy coś oglądać, to się kończy na tym, że ja mówię, Boże, ale komórkowcy odkładają telefon i po prostu oglądamy. To nie jest kwestia tego, że każdy siedzi, mhm, mhm, nie, u mnie tak to nie wygląda.
To u mnie jest na przykład bardzo ciężko się złapać, ale też yy, uwielbiam po prostu to, jak ktoś pracuje w salonie, a inni chcą oglądać. I to jest, wyjdziesz? Nie. Wyjdziesz? Nie. I tyle. I, i to jest, na, nawet ktoś nie zwróci uwagi na ciebie, że ty chcesz coś innego robić.
No.
I, i znowu się wybiłem z wątku. <laughs> No po prostu taki trochę brak szacunku, nie?
No, no właśnie, no właśnie, tam godność, szacunek, coś tam ładnie zahaczyłeś.
No.
Jeszcze ten, jeszcze Marta, Marta coś mówiła, nie?
Ja często tak, że w ogóle jak jakby przyjeżdżam do szkoły, cały dzień w szkole, wracam, e, często późno pociągami, bo są okropne opóźnienia e, i kończy się na tym, że przychodzę, jem, o ile coś jem, to, e, to jem w kuchni, mama potem szybko ogarnia po mnie, ja idę do góry do pokoju i się albo kładę spać i wstaję około dwudziestej czwartej i się uczę, albo na odwrót, że uczę się do dwudziestej czwartej i potem idę spać.
Co? Proszę.
dwudziestej czwartej?
O
No nawet
O
dwudziestej
czasami później.
dwudziestej czwartej się budzisz?
czwartej wstajesz, budzisz się.
No.
Uczysz się powiedzmy dwie godziny i idziesz spać?
No, czasami potem wstaję na przykład o piątej trzydzieści <laughs> i idę do szkoły znowu i, i tak w kółko.
Okej.
Zegar biologiczny rozregulowany sto
I potem...
Poszedł, poszedł się, poszedł się, poszedł się.
procent. No.
No cóż.
Kurde.
I właśnie nie ma czasu gdzieś tam na tą rozmowę, albo w ogóle też jak mama często do mnie przychodzi, a jestem cała zmęczona po, po dniu w szkole, albo coś mnie zdenerwowało. Fakt faktem, że nie powinnam jakoś reagować na nią, ale często zadaje tak głupie pytania, albo tak po prostu nie wykazuje żadnej jakby takiego zrozumienia gdzieś tam, bo faktycznie moi rodzice, będąc też trochę starszymi osobami, e, nie rozumieją wszystkiego jakby tak, jak ja to rozumiem.
Ale ja tak samo mam, no.
I często mnie to tak po prostu irytuje, że, że na przykład miałam monitor i cały, całą noc lampka tak miga w tym monitorze, tego się nie da wyłączyć. A moja mama, Boże, ja dzisiaj znowu nie umiałam spać przez tą lampkę, a ja mówię, mamo, tego się nie da wyłączyć. No ale na pewno się da. <laughs> O, nie da się.
Ja mam tak samo, ja mam mikrofon, e, który cały czas miga, jak jest podpięty, nawet jak komputer jest wyłączony i ja go codziennie odpinam i w ogóle już se trzeci praktycznie wymieniam, bo się gniazda wyrobią.
A to nie chcecie sobie na przykład kupić opaski na oczy?
Mm, Ja bardziej proponuję...
Ja mam, ja mam opaskę.
Jak w takim czymś spać?
Ja bardziej pro...
Ja kiedyś tego nie rozumiałam, a teraz tylko tak śpię.
Ja proponuję, nie
Albo spać pod
Jeszcze mam taką
wiem,
kołdrą.
chłodzącą.
tasiemkę, żeby to zakleić tą diodę.
A, a podwietrze oddychać?
Albo spać pod kołdrą, bo są potwory ogólnie.
Nie, bo to jest w środku mikrofonu, przy mikroporcie.
No to znajdujesz takie miejsce, które po prostu zakleisz, z którego wychodzi światło.
Nikt nie zwrócił uwagi na potwory.
Trudno, pewnie nie były ważne.
Okej.
Dobra, dobra, bo już...
Dobra.
Dobra, rzeczy ważne i ważniejsze.
Rozgadaliśmy się.
Zastanów się, czy jest jakaś taka rzecz, może cecha charakteru, twojej osobowości, wyglądu, a może jakieś doświadczenie. Coś takiego, co masz tylko ty, czego nie ma zupełnie nikt inny. No nie wiem, na przykład byłeś albo byłaś w Disneylandzie, a nikt inny w twojej klasie nie był. Opiekujesz się na co dzień chorą babcią, a nikt inny nie ma takiego doświadczenia. Nie wiem, masz psa, masz blond włosy, grasz na pianinie, słuchasz Chopina.
Macie takie coś? Ja też totalnie nie.
Czy po prostu jest w tobie coś
Bo jak słucham tego, to
A ty, Hania,
takiego,
totalnie nie, nie potrafię
masz.
czego w całej twojej klasie nie ma
zna- nie potrafię znaleźć,
Że co? Nie wiem, że jesteś tak, że tam...
nikt inny?
Aha, nie, bo ja myślałam,
że waksy, no.
Ja też myślałam na początku, że chodzi o babcię, ale...
że on się pyta... Ja myślałam, że się pytasz o babci.
Nie, nie o babcię, tylko ogólnie o sy- sytuację, że macie coś, yy, bo mówię o tym, że każdy ma coś yy, wyjątkowego.
Co przeżył.
Yy, po prostu co nikt tego nie ma, że zajmuje się tym, tym lub tym. I ja na przykład, jak teraz się zastanawiam, to mam podejście, że nie mam, nie mam takie rzeczy. I
Znaczy, <clears throat> no spośród naszego grona na pewno jesteśmy wyjątkowi, w sensie, no bo, no bo jest małe
no, to
Jesteśmy
grono, nie?
tak, no.
ważni, jesteśmy wyjątkowi.
<clears throat> No.
No to jest dużo.
Ale to, to, to co przedtem mówiłem, czy spośród ośmiu miliarda jesteśmy wyjątkowi? Ja, ja lubię tak kąsać, lubię tak kąsać.
Lubisz filozofować?
No, no, lubię, lubię.
Lubisz?
Ale nie, no ale czasem to jest takie, y, może nie peszące, ale często jak na przykład mm, za bardzo wyróżniacie się na przykład, nie wiem, z klasy na przykład.
Mhm.
E, ja zawsze jeździłam jakby na konkursy ze śpiewu, no i zawsze coś zajmowałam i pamiętam po prostu ten wzrok tych ludzi, no nie, że
Mhm.
Zazdrość.
o Boże, znowu coś wygrała i ten. I miałam tak, że nawet już nawet nie chciałam, żeby nauczyciele po prostu mnie chwalili przy kimś, bo to było takie...
Mhm. Ale to typowo przez po prostu na innych nastolatków, nie?
Przez, tak, prze, tak, przez to, że oni po prostu na mnie krzywo już patrzyli i, i już nie mieli dość.
Nie, mnie by takie coś karmiło może na przykład, nie?
No tak, tak, w sensie teraz już mam...
Że jeśli, kto, je, jeśli kogoś to boli, za przeproszeniem, no to jest jego problem.
No tak, no tak. Kiedyś y, dla takiej Hani z czwartej, piątej klasy, no to się tym przejmowała, no nie?
Mm.
Ale na przykład teraz w liceum też to było takie bardzo e, stresujące, tym bardziej jak dołączyłam do waksów, że faktycznie gdzieś na korytarzu się czułam taka obserwowana i to było takie...
Taką gwiazdeczkę.
No ja zawsze by tak było.
Hmm?
Jakby w jakiekolwiek, no, no.
Znaczy na TikToku nawet jak... No tak, tak, no.
Jakkolwiek byś się nie wybiła, to w influ to by tak było.
Tak, no. No tak.
No ale patrz, ty masz to właśnie swoje, powiedzmy to influ, yy, masz waksy, masz TikToka i to jest to yy, wyjątkowe, nie? A co ma taki normalny uczeń? Bo wiemy, że każdy takie coś ma, ale co może mieć taki normalny uczeń po prostu, który chodzi do liceum, technikum?
No mi się wydaje, że pasje nas bardzo mocno wyróżniają. Na przykład jak ktoś nawet mm, mówi, że na przykład ostatnio spotkałam taką dziewczynę totalnie przypadkowo w Warszawie, która mi zaczęła opowiadać, że właśnie nie wiem, co to był za sport, bo, bo to był tak specyficzny sport, że nie do końca zrozumiałam, ale ona mi zaczęła opowiadać, że no byłam w tym roku w Japonii, teraz lecimy tam i tam, no nie? I to było takie wow, co nie?
No.
Że wiecie, patrzycie na jakąś osobę i nagle ona wam opowiada o swoim życiu i nawet e, no, no to jest takie szokujące, że nie, nie powiedzielibyście, no nie? Albo o swojej przeszłości, na przykład jakiejś trudnej. To jest też bardzo takie wyjątkowe.
A to jest czasami takie coś, że się otwierasz przed nowo poznanymi ludźmi, tak w miarę szybko, no.
Tak, tak.
Mi się wydaje, że jeśli chodzi o otwieranie, to musi spełnić jakieś warunki. Że to nie jest właśnie nowo poznana osoba, tylko to jest osoba, której jest okej, jakby niedawno ją poznałeś, z tym się zgodzę, ale ona jednak musi dać ci to coś, żeby się otworzył.
Nie no, to jest osoba, która spełnia dane warunki, nie? Mhm.
Pokazać ci to coś, o. Tak?
<laughs> Jakby nie wiem trochę jakby
Sprostałem twojej filozofii?
<laughs> Ale wiesz co, ty, ty masz...
w jaki sposób, do, do czego to przeszło, nie?
Ty masz taki dobry temp, ty masz taki, wiesz, mówisz taki... Taki, ty masz taki dobry ton takiego, wiesz...
To jest, a nie, nie musisz być psychologiem, nie?
Takiego, takiego trochę lektora, ale spoko to jest, no. To jakby dobrze wiesz.
Dziękuję, dziękuję.
Na przykład to jest takie wyjątkowe.
Ale, a... No tak, tak, tak.
Takie jakby z tego wziąłem, nie?
Dziękuję. Czuję się zaszczycony.
No ziomek, proste.
Ale no właśnie chciałam tak dodać, że w sumie też nas bardzo wyróżniają nasze zainteresowania, nasze pasje. Że to jest bardzo takie e, atrakcyjne w drugim człowieku.
No. Pomimo tego, że bardzo dużo młodych teraz nie, nie szuka po prostu.
Tego.
To prawda.
To, to jest...
Bar- Znam mnóstwo osób, które wiecie, każdy jakoś zawsze dla mnie, ten się interesuje tym, ten robi to, tamta to robi, a znam dużo osób, które wiecie, no miałabym coś powiedzieć na ich temat i mam tak, o kurde, no nie, w sensie, no nie umiem nic powiedzieć, bo oni nic nie robią.
Ale Nie uważasz, że to jest też kwestia tego, że nie poznałeś wystarczająco tych osób?
Nie, bo zazwyczaj te osoby były mi bliskie przez jakiś czas.
Bliskie.
A może kwestia z tego, że nie zauważyłaś tej wyjątkowości?
Znaczy nie, mi nie chodzi o, bo na pewno każdy
Znaczy nie wyjątkowości tych rzeczy, o których mogłabyś powiedzieć, nie wychwyciłaś. Mimo że znasz je długo.
Znaczy mi chodzi o pasję tylko. Mi chodzi o pasję, że, że te osoby...
Okay.
A może się nie otworzyły jeszcze na pasję.
O właśnie.
Jeszcze...
Nie otworzyły się, żeby ci to powiedzieć.
Albo jej nie znalazły, bo to też jest...
Albo jeszcze się nie otworzyli
bo to też...
tak.
sami ze sobą, nie?
No.
Tak, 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 bo też jest, na przykład może być tak, że ktoś nadal szuka i to jest też całkiem, Boże, całkiem w porządku, to jest też w porządku, bo każdy z nas ma inną drogę i każdy z nas w różnym tempie odkrywa swoje pasje, albo na przykład nowe, co nie? Także żeby to źle nie zabrzmiało, że to jest coś złego, bo, bo...
Coś tak Ktoś poszukuje swojej drogi? Nie możesz, masz już ją. Hania ci ją wyznaczy.
<laughs> Nie, nie, chodzi mi o to, że...
Nie.
E... Dobra, okej.
Spoko, wytniemy. Nie ma opcji.
Spoko, lecimy.
Nie, nie ma opcji.
To źle zabrzmiało.
Dobra.
Lecimy dalej.
Dobry temat.
Masz już to? Łapiesz, o co chodzi? Być może jeszcze nie. No a jeżeli masz, to super. Teraz zobacz, jak pada śnieg, no to pada w formie takich malutkich płatków, co nie? Ich jest raczej dużo, no niewątpliwie, jeżeli zimą się robią i takie tam inne rzeczy.
Ale się nam tu
Wiesz o tym, że naukowcy badający płatki śniegu, bo są tacy specjaliści, udowodnili, że nie ma na całym świecie dwóch płatków, które byłyby identyczne? Wydaje się, że niemożliwe, no a jednak. Kiedy patrzysz powierzchownie na zaspę, to oceniasz, że wszystkie płatki generalnie wydają się takie same. Dopiero kiedy im się naprawdę przyjrzysz, wgłębisz się w temat, widzisz, że każdy jest inny. W twojej klasie jest zapewne...
Bo każdy ma inną też historię.
dwadzieścia, trzydzieści osób,
No tak, tak.
Jakby, Powiem jedną rzecz przynajmniej, że tak jakby y, to, jakimi jesteśmy ludźmi, to jakby każdy dzień y, jakby daje nam nowe doświadczenia i to nas kreuje na człowieka.
w szkole pewnie kilkaset.
Jakby My dzisiaj możemy być y, innymi ludźmi niż będziemy jutro albo niż byliśmy wczoraj.
No tak.
No tak, tak.
Na przykład dzisiaj coś nam się takiego przytrafiło, że nam się coś odmieniło, nie? To jest grube, że każdego dnia...
Obejrzymy odcinek i zmienimy swój cel.
I serio, jakby każdego dnia może nam się, możemy czegoś doświadczyć, coś, y, możemy czegoś doświadczyć, czego Czego czy co? Co nas odmieni? I to jest, wydaje mi się, giga grube, nie?
No ja na przykład e, mam takie nastawienie, że nic nie dzieje się bez przyczyny, nawet te, wiecie, nieprzyjemne sytuacje zawsze nas kształtują.
To czyli masz przeznaczenie?
Właśnie, czy wierzysz w przeznaczenie?
Wierzysz w
To jest pytanie.
Gdzie to jest właśnie to zbieranie doświadczenia, nie?
przeznaczenie, bo tak to brzmi, nie? No.
No, no, w sumie w sensie ja po prostu wierzę, że wszystko
Co miało się stać, to się stało.
to tak, bo to miało mnie do czegoś doprowadzić na przykład.
Mhm.
Czyli na, na początku się wydarzyła nieprzyjemna sytuacja, no jestem nią załamana, ale po jakimś czasie widzę, że to doprowadziło mnie do czegoś, do czego chciałam.
Czyli po prostu każda porażka jest zwycięstwem, bo nas czegoś uczy.
Nawet nie porażka, nawet dobre rzeczy, po prostu wszystko dzieje się po coś.
Mhm.
Tak ma być, po prostu.
No tak. No bo z wszystkiego bierzemy lekcje, nie?
A dlaczego tak ma być?
No tak. Eee, no bo ja... <laughs> Nie wiem, to jest coś wyższego.
Teraz świdrujemy.
Nie wiem, no ja po prostu to już bardziej chodzi... Nie wiem.
O jakieś grubsze rzeczy.
Tak, już bardziej chodzi może nie o wiarę, ale po prostu o to, jak postrzegasz życie. I ja na przykład uważam, że wszystko jest po coś. I nie ma rzeczy dobrych i złych. Wszystko jest po coś.
Jakby ja też się z tym zgadzam, ale chciałem tak zakończyć. Dobra.
Dobrze.
Ale też... Yy...
A, jednak nie.
<laughs> ale
Sorry, sorry, sorry.
każdy człowiek doświadcza jakiejś historii i to kształtuje nasze, naszą wyjątkowość między innymi. Bo powiedzmy, e, dzisiaj się ubiorę tak i jutro stwierdzę, ej dobra, jednak może nie za bardzo to wyglądało, bo nie wiem, gdzieś dostanę krzywe spojrzenia i czy coś takiego. I to też jest ta wyjątkowość, że mm, te, też ludzie boją się być czasami wyjątkowi na swój sposób, przez to, że to, to może być odskocznią od norm społecznych.
Tak, to prawda.
No i boją się opinii innych po prostu, no.
Nie myślicie, że pomimo wszystko kwestia nastawienia, twojego nastawienia do tego jest ważniejsze niż to, co ktoś o tobie powie? W sensie ja rozumiem, że na przykład, nie wiem, ubierzecie się bardziej skąpo albo gdzieś odsuniecie jakieś części swojego ciała, które nie wyglądają super. Nazwijmy to tak. Ale i ktoś się na was źle popatrzy, da wam, nie wiem, krzywe spojrzenie, jakąś obelgę rzuci, coś pod nosem sobie powie, albo sobie nawet coś pomyśli krzywo na was patrząc. Nie uważacie, że nie powinniście tego po prostu zlać?
No tak, no tak, oczywiście, że tak. To my mamy się y, czuć dobrze y, w swoim ciele i sami ze sobą, a to, że komuś coś...
To w takim razie po co są te normy społeczne?
No ale tego nie wytłumaczysz po co.
Bo jest system.
Są jak kanony
To, to
I
piękna.
jest, no...
W sensie,
system jest wszędzie.
Każdy ma
okej, nie, nie chodzi mi o po co są, bo wiadomo po co są,
Dokładnie.
Znaczy...
ale dlaczego, jak myślicie, dlaczego ludzie się stosują do norm społecznych?
efekt tłumu.
No, tak, tak.
Okej, okej.
Boją się po prostu, bo że są zwyzywani czy coś.
Znaczy ja mam to samo, bo ja na przykład zmieniłem, ja jak poszedłem do technikum, yy, zmieniłem totalnie swój styl ubioru, nie? I to było tak typowo po prostu, bo, yy, bo się ubierało inaczej, bo się chodziło inaczej. Paweł jeszcze może potwierdzić, że ja, kie- ja kiedyś chodziłem,
Oczywiście, że tak.
Jestem ciekawa.
yy, nigdy tego nie zobaczysz.
Ja mam zdjęcie. Mam,
Musisz mi
<laughs>
mam zdjęcie z jednego grilla.
pokazać.
Pokażę ci potem.
Eee, no ja kiedyś bardziej tak powiedzmy to elegancko chodziłem, nie?
Ja jestem ciekawa, jak ty musisz się ubierać.
Go golfy, kiedyś ste,
A to nie, to nie, to ja cię już poznałem
Ej, to to akurat...
golfy, swetry, yy, no,
po tej erze. A nie, czekaj, on mi pokazywał te zdjęcia.
To akurat fajnie.
golfy, swetry, miałem dłu- dłuższe włosy, miałem grzywkę, nie? Długą. Temu i ty...
No poczekaj, grzywkę miałeś tak na całą twarz?
Tak, no miałem tak po prostu zarzucałem, nie?
Tak, miał tak, no.
Na całą twarz, do, dotąd miałeś.
No i zarzucałem na bok i wyglądałem, no.
Nie, no ja chcę to zobaczyć, tak.
Ja też, ja też.
Potem wam wkleimy.
Zaciekawiłem cię. Dobra, potem, potem wam pokażę. Yy, ale po prostu typowo zmieniłem po to, żeby dobrze wyglądać, pomimo tego, że nigdy w życiu nie miałem problemu z tym, że ktoś mnie wyzywał za, yy, za wygląd i tak dalej, ze względu na to, że gdzieś tam apary, aparycją swoją nadrabiałem
Za wygląd.
Mhm.
i totalnie nigdy nie miałem problemu, a i tak zmieniłem, bo myślałem, że to technikum, nowa szkoła i dokładnie, no.
Trzeba się pokazać.
No, no, no.
Tak.
Nie, to ja właśnie często, często dostawałam jakieś e, przykre komentarze i zawsze się tym bardzo mm, przejmowałam. I tak naprawdę zmieniłam nastawienie do tego. Dopiero jak po prostu zaczęłam działać w internecie i jakby tam jesteś bardzo
Mhm.
I tak wystawiony.
narażony na e, opinię. Jakby opinia jest okej, każdy może dać sobie opinię, ale mam wrażenie, że ludzie jak cię zhejtują, to oni powiedzą wolność słowa, wolność słowa, gdzie to jest na przykład w bardzo nieładny sposób coś napisane, nie?
I co to się staje takie po prostu taką normą dla ciebie, że jest ten hejt i gdzieś tam on sobie jest i ty tego nie...
Znaczy rzadko mam, rzadko, rzadko mam jakiś hejt.
No.
E, wiadomo, była jedna sytuacja, która bardzo mocno jakby było tak, że miałam bardzo dużo hejtu, e, ale jakby no, no nie jestem cukierkiem, żeby każdy mnie lubił, czy tam, no, no nie wiem, jakąś
Zapadła ci w pamięci?
Do,
Nie wszystkie
rzeczą, no.
dobra, ta.
cukierki się lubi.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, no. Ale w ogóle fajna metafora.
No właśnie. No jakby no, kurde, no jedna osoba będzie mnie lubić, druga nie, jakby nikomu nie dogodzę, tak naprawdę, więc jakby bardzo mnie zmieniło to, że właśnie działam w internecie.
Mhm. Czyli tobie to po prostu pomogło.
Tak, bardzo. Ja uważam, że bardzo mocno się zmieniłam w porównaniu do tego nawet jak na początku roku, jaką byłam osobą, a teraz to jest totalnie inny świat.
Mhm. Dobra.
To jest piękne.
Nie, to ja w sumie... W sumie tak krótko mówiąc, jakbyście pewnie zobaczyli mnie z ósmej klasy, zobaczyli mnie teraz, byście totalnie nie powiedzieli, że to jest jedna i ta sama osoba.
To też chcę zobaczyć.
Ja widziałem...
No, ja też.
No, Miłosz widział.
Ja bym powiedział, ale tylko dlatego, że go znam.
Chociaż patrząc też wstecz dwa lata, myślę, Miłosz, że też się dużo zmieniło.
Lepiej. No, ja wam pokażę później moje zdjęcie z legitymacji, tak w ogóle jak papuga wyglądam, nie?
O wiele. Jakie... Tak. Tak.
Serio. Dobra, puszczamy.
Tak.
Puszczamy dalej.
Lecimy.
Wiosce, mieście kilka, kilkanaście tysięcy. W naszym kraju jeszcze więcej, a na całym świecie już ponad siedem i pół miliarda osób. I mimo że jest nas tak dużo, to uwierz mi na słowo, nie ma
A jednak, a jednak widzisz.
A kiedy to było nagrywane?
dwóch takich samych osób.
Dwa lata temu.
Wow. <laughs> Um, myślę, że jak każdy na jakiś sposób jestem wyjątkowa. Nie mogę teraz zaprzeczyć, bo już to powiedziałam wcześniej. Ale e, co jest we mnie wyjątkowego? Nie wiem, wydaje mi się, że chyba nie mi to oceniać tak do końca. Ale myślę, że chyba to, że um, nie boję się być sobą.
To mocne, mocne stwierdzenie.
To teraz ja mam do was pytanie, czy wy boicie się być sobą? Czy boicie się jakby otworzyć przed ludźmi?
Ja kiedyś miałam tak w podstawówce, że miałam dosyć słabą relację z rówieśnikami i właśnie udawałam kogoś zupełnie kim nie jestem. No ale to się w ósmej klasie właśnie totalnie zmieniło i tak zaczęłam, jakby znalazłam sobie jednego swojego przyjaciela, z którym po prostu spędzałam czas, a nie, że próbowałam z wszystkimi gadać, tylko i udawać inną osobę.
To ja miałem tak samo. Dobra.
Nie, już skończyłam.
A, dobra. E, to ja miałem w sumie podobnie. Mm, W sumie wydaje mi się całą podstawówkę. Tak przeleciałem na e, co chwilę to e, innej masce, przez co wiele osób na przykład mnie miało za dupka i strasznego egotopa. Zresztą ja sam siebie tak miałem. E,
Nie no, żartuję, oczywiście, żartuję.
Ej, dis, disy lecą.
e, I e, no tak to jest, jak się zna cztery lata.
Tak.
I na co dzień się nie? E, ale nie, no po prostu miałem tak całą podstawówkę i myślę później tak miałem e, w pierwszej i drugiej klasie technikum. E, ale to tylko przez to, że gdzieś tam e, chciałem ukryć swój gorszy humor e, i tak dalej, gdzie w ogóle na to na przykład nie zwracałem uwagi, że udaję, że jest, że jest wszystko git i tak dalej. Wracałem do domu, jest po prostu nic. I si- siadam przed kompem tylko i totalnie yy, jest pustka, nie? W głowie.
Mhm.
I miałem tak dosłownie przez no z sześć lat, myślę.
No to ja miałem dosyć podobnie, tylko że ja miałem bardziej tak, że też tak jak e, innym nie układały się na przykład relacje z innymi, to ja bardziej miałem tak, że miałem to swoje grono, miałem tych swoich przyjaciół, ale my mieliśmy taki poziom humoru, który nie zawsze wszystkim odpowiadał i nawet jeśli był to czysto teoretycznie w żartach, czysto teoretycznie tylko po to, żeby komuś, nazwijmy to, dopiec, Ale nie chodziło o to, żeby kogoś faktycznie zranić, to jednak no, niektóre wyzwiska, śmiechy bolały. Więc po prostu mnie wyglądało to tak, że się z wiekiem wytworzyła taka, nazwijmy to, kopuła, która jakby nie przepuszcza tego, ale no też wiadomo, że z wiekiem wyrośniesz z tego. I te żarty, które cię kiedyś bolały, przez które kiedyś płakałeś, to z wiekiem i tak po prostu będziesz miała, no dobra, no, no mówił to mówił, no co ja mam teraz z tym zrobić? No nic mi, nic mi to nie da, jak będę siedział i się użalał, no to nic, nic z tego nie wyjdzie.
A i tak zobaczycie, że bardzo łatwo jest kogoś zdenerwować.
Tak, mnie bardzo łatwo jest zdenerwować, ale jest to taki, nazwijmy to, nazwijmy to, to jest takie denerwowanie na pokaz, że to po prostu dla śmiechu, o, nazwijmy tak.
<laughs> Ja wam zaprezentuję to później. Yy, dla, dla śmiechu, no.
No bo Miłosz na przykład coś rzuci we mnie jakimś żartem, ja się zdenerwuję, a potem my się oboje śmiejemy. Że to nie jest kwestia takiego, że Miłosz na przykład po mnie leci, ja po nim lecę i, i po prostu się nienawidzimy.
Czyli to jest po prostu ironiczne.
Tak.
Tak, to jest, że ja rzucę, że o, wyglądasz jak ego top, on mi coś odpowie i jest tyle. I nie ma złej krwi między nami.
No on wygląda jak Ferb.
Ja wyglądam jak Ferb. <laughs>
Dobra.
Oglądaj z nami już za tydzień drugą część tego odcinka. młode pokolenie kropka p l. Zapraszamy na nasze kanały społecznościowe, Instagrama i TikToka.